Dzień dobry. Termosy sprzedaję we wszystkich kolorach, najlepsze brazylijskie termosy w różnych rozmiarach i z różnym wyglądem. Chodź pan, tutaj są babeczki na tych termosach. Pan se zobaczy, ładna babeczka taka, tutaj babeczka inna, obrazki są straszny badziew i to jest właśnie piękne w tych termosach, że taki badziew. Tu są faceciki na koniach i tam też są faceciki na koniach i wszystkie kolory, a jak ktoś nie lubi z obrazkiem, to są termosy też bez obrazka, po prostu ryflowane, tak jak ten. I uwaga, brazylijski termos, trzeba czasem nożem coś tutaj, <laughs> no bo tam jest kraj trzeciego świata i, i czasem coś sterczy, żeby nie kaleczyło paluszka i żeby się nie kiwał, nie? To trzeba nieraz sobie nożem coś poprawić. Ale jakie piękne, pokażę. Tutaj mam moje matero i ma kuleczkę na różowo. I proszę, i termosik na różowo i czujemy się jak na Karaibach, że jest różowo ogólnie to dla babeczek. Jak to działa? Pokazuję i objaśniam. Może nie na różowym będzie pan Cejrowski pokazywał, tylko na takim z kowbojem. To wywalamy w ogóle na samym początku naszej obecności. Tutaj jest, no to tej kamery też mogę pokazać. Tu jest cypek. Cypek jest super ważny. Ech, twardo chodzi, bo jeszcze nie było, nie było grane. O, tak wygląda cypek. I dzięki takim cypkom się dobrze nalewa do matero, się człowiek nie ochlapie jak z innego termosu. Ten cypek się reguluje, zamyka się, otwiera się i... No dobra, wkręciliśmy cypek. Teraz pokazuję, objaśniam. Tam w środku jest wkład. No, wkręciliśmy źle. No to ach, przekręcę go, żeby się dobrze ustawił. O. I, i se polewamy. Wcelowaliśmy dokładnie, nawet w trzęsącym się samochodzie wcelowaliśmy dokładnie tu, gdzie trzeba, naszym wrzątkiem. A w środku jest wkład szklany. Teraz pokażę termosy najlepsze moim zdaniem. Te kurduple. Tyle samo kosztują, co te większe, bo to różnica w cenie nie ma sensu. Te kurduple są doskonałe do pracy, do biurka, do komputera, bo tak stoi bardziej stabilny niż ten wysoki. Ten wysoki jak trącisz człowieku, to się potłukło wszystko, a w środku jest szklany wkład, mówię. No, a ten kurdupel stoi twardo na ziemi. Teraz co? Jesteśmy przy biureczku, pracujemy, jakiś komputerek, jakaś jest klawiaturka, no takie rzeczy. I nie trzeba tak dźwigać też półtora litra wody, czy ile tam to waży, tylko takie coś. O. Te są najlepsze, tak uważam. A w środku szklany wkład. I kartka papieru, która objaśnia, jak używać termosu.